Cześć, nazywam się Tomek Gniewek i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Możesz wiedzieć więcej. Dziś poruszymy tematykę różnych form zabezpieczenia, jakie można spotkać na rynku pożyczek pozabankowych. Opowiemy sobie krótko o hipotece jako najczęstszej propozycji spotykanej na rynku. Wspomnimy o przewłaszczeniu, chociaż jest ono już lekko zapomniane, a także o rozwiązaniu, które możecie spotkać na rynku, a nie jest przez nas proponowane, czyli o sprzedaży z prawem pierwokupu. Na końcu krótko wspomnę o zabezpieczeniach widniejących w umowie pożyczki K R K Partners. Jesteśmy funduszem hipotecznym, dlatego też pierwszym i najczęściej stosowanym rozwiązaniem jest dla nas wpis do hipoteki. To, czym ona jest, reguluje ustawa o księgach wieczystych i hipotece. W tym akcie prawnym znajduje się definicja, która tłumaczy ją jako ograniczone prawo rzeczowe ustanawiane na nieruchomości w celu zabezpieczenia na wypadek niespłacenia wierzytelności. Co ważne, zabezpiecza ona wierzytelność pieniężną również przyszłą, czyli nie tylko kwotę pożyczki, ale też na przykład odsetki karne czy kary umowne. Stąd też powód, dla którego hipoteki ustanawiane są zazwyczaj na dwieście lub nawet trzysta procent wartości pożyczki. Warto pamiętać, że o ustanowieniu hipoteki możemy mówić w sytuacji, kiedy jest ona wpisana w księgę wieczystą. Stąd też konieczność podpisywania umów pożyczki u notariusza, bo tylko on może skierować wniosek do księgi wieczystej w celu dokonania odpowiedniego wpisu w dziale czwartym. Drugim stosowanym przez nas rozwiązaniem jest przewłaszczenie na zabezpieczenie. Tu sprawa od strony przepisów jest bardzo prosta i odnosi się tylko do artykułu sto jeden ustawy Prawo bankowe, który mówi, że jest ono formą zabezpieczenia wierzytelności poprzez przeniesienie prawa własności na osobę trzecią do czasu spłaty tejże wierzytelności. Kluczowym punktem, który w tej propozycji chroni pożyczkobiorcę przed utratą zabezpieczenia, jest roszczenie o przeniesienie własności po spłacie wierzytelności, a wszystkie czynności, które są tu wykonywane, muszą być, podobnie jak w wypadku ustanowienia hipoteki, przeprowadzone przez notariusza. Tu mała uwaga. Ze względu na zmiany, które wprowadziły ustawy covidowe, rozwiązanie to jest coraz rzadziej stosowane. Ograniczenia, a w praktyce nieważność tak podpisanych umów dotyczą ustanowienia się na zabezpieczeniu na nieruchomości, które służą zaspokojeniu potrzeb mieszkaniowych pożyczkobiorcy, a więc nadal można stosować przewłaszczenie na przykład na lokalach usługowych, gruntach czy nieruchomościach przemysłowych. Ostatnim i coraz częściej spotykanym rozwiązaniem jest umowa sprzedaży z prawem pierwokupu. Tu odniosę się do kilku punktów, które należałoby przeanalizować przed podpisaniem takiej umowy, a które podpowiedzą Wam, dlaczego my nie składamy takich propozycji naszym klientom. Po pierwsze, względy podatkowe. Tu z każdą transakcją sprzedaży wiążą się kwestie P C C oraz podatku dochodowego. Czasami mamy też pod uwagę do wzięcia podatek V A T, ponieważ mamy tak naprawdę zawieranie dwóch umów sprzedaży, a wiadomo, że to podnosi koszty umowy. Drugim obszarem, który wymaga zastanowienia się, to możliwość uznania czynności sprzedaży za czynność pozorną, ponieważ tak naprawdę mówimy tu o pożyczce i sprzedaż służy zabezpieczeniu jej zwrotu, a nie jest klasyczną umową sprzedaży. Dodatkowo istnieje ryzyko skargi pauliańskiej zgłaszanej przez wierzycieli sprzedającego ze względu na charakter umowy sprzedaży, jakim jest trwałe wyzbycie się majątku, a tu dochodzi kwestia sprzedaży za cenę nierynkową ze względu na ograniczenia L T V, jakie stosują fundusze pożyczkowe. Ostatnim i chyba największym ryzykiem, jakie ponosi pożyczkobiorca, jest możliwość, że nie odzyska swojej nieruchomości pomimo spłaty wierzytelności. Może do tego dojść, jeżeli pożyczkodawca popadnie w tarapaty w wyniku prowadzonych procesów restrukturyzacyjnych i wtedy zobowiązanie do zwrotu zwyczajnie wygasa. Mimo powyższych kwestii często pojawia się argument, że przecież hipoteka i przewłaszczenie to prawie to samo, co umowa sprzedaży. Pamiętajmy o tym, że sprzedaż jest przeniesieniem prawa własności, a dwa pierwsze rozwiązania służą jako zabezpieczenia w obrocie gospodarczym i mogą być użyte do egzekucji w przypadku niespłaconego zobowiązania. Jego zamknięcie powoduje zwrot lub zwolnienie nieruchomości, czego nie można być pewien przy opcji pierwokupu. Na sam koniec opowiem krótko o dodatkowych zabezpieczeniach, które trafiają do umowy pożyczki K R K Partners. Pierwszym z nich jest oświadczenie o poddaniu się egzekucji z artykułu siedemset siedemdziesiąt siedem K P C. Pozwala nam prowadzić egzekucję z hipoteki oraz majątku klienta, ale co najważniejsze i warto o tym pamiętać, jest uruchamiany tylko i wyłącznie w momencie wypowiedzenia umowy lub braku spłaty pożyczki. Drugim rozwiązaniem, które spotykacie w naszej umowie, jest cesja z polisy ubezpieczeniowej. Stosujemy ją dla pożyczek powyżej trzystu pięćdziesięciu tysięcy i jest to zabezpieczenie uruchamiane w wypadku szkody powstałej na nieruchomości. Poręczenia tu za nami mała rewolucja i obecnie stosujemy je, jeżeli mamy osobę trzecią jako dostarczyciela nieruchomości, a także w niektórych przypadkach przy umowach ze spółkami. Weksle nie bez przyczyny zostały przekreślone. Ku uciesze klientów oraz pełnomocników, którzy podpisywali umowy, odeszliśmy od tego rozwiązania. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was informacjami o prawnej stronie zabezpieczeń. Jeżeli macie dodatkowe pytania, to zapraszam do kontaktu z całym zespołem sprzedażowym. Chętnie pogłębimy poruszane wyżej kwestie w rozmowach indywidualnych. Na dziś dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Możesz wiedzieć więcej.